Cześć wszystkim, z tej strony Szkarłatny i witam was w trzecim odcinku Frostpunka. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się wzmożeniem produkcji węgla, jako że cierpimy na jego mały niedobór. Na chwilę obecną skończyło się nam już ostatnie złoże węgla, które było możliwe do zbierania, także musimy sobie, słuchajcie, postawić młot węglowy. Postawiłem go w tym miejscu tak, aby był w pobliżu baraku zbieraczy, który umożliwi nam szybkie zbieranie tego zasobu. Odmrozimy sobie grę, słuchajcie. Na chwilę obecną sytuacja się nam nieco uspokoiła. W międzyczasie, zanim zacząłem nagrywać, odblokowałem deski kreślarskie, które umożliwią nam zbadanie pierwszych poziomów e, kolejnych badań. Nie było Frostpunka przez jakiś czas, ale chciałem docisnąć twierdzę do końca, chciałem domknąć temat właśnie pierwszej krucjaty. Jak pamiętacie, zapewne pod koniec ostatniego odcinka drastycznie wzrosło nam niezadowolenie i spadła nadzieja, także w tym odcinku postaramy się troszkę poprawić, e, troszkę poprawić obecną sytuację, e, wybrać prawo, które podbije nam nieco nadzieję. Okej, myślę, że wybrałbym radykalną terapię, a na następnym etapie wybrałbym uroczystości pogrzebowe. Tak, aby zbić to niezadowolenie. Może zrobię to w sumie w odwrotnej kolejności. Wtedy będziemy nieco bardziej zabezpieczeni. Dobra, słuchajcie. Z racji na to, że nic i tak w tej chwili nam tutaj się wydarzyć nie może, to przyspieszymy sobie nieco czas gry. Dzień roboczy powoli dobiega końca. Mamy już godzinę osiemnastą, także właśnie rozpoczął się czas wolny. Nasi łowcy wyruszają na e, polowanie. Tutaj nie wiem, dlaczego dziewięćdziesiąt trzy procent nam pokazuje. Nie wiem w sumie, od czego to jest zależne. No dobrze. Słuchajcie, tutaj nasz widz dzielnie podpowiadał mi pod ostatnim odcinkiem, co trzeba zrobić, aby młot węglowy pracował. Także wiemy, że młot węglowy można postawić gdzie bądź i po prostu on będzie nam produkować hałdy węgla, które będą zbierać nasi właśnie ludzie pracujący w baraku zbieraczy. Ok, słuchajcie, zaraz się nam uda wybrać kolejne prawo, jeszcze tylko czterdzieści minut. Zatrzymamy sobie czas i wybierzemy uroczystości pogrzebowe.
Hear me, hear me. New law in the city.
Także widzicie, są opinie mieszane. Ok, dotarli do solidnego schronienia. Zbadajmy to. Schronienie jest wygodne i dobrze zaopatrzone na sytuacje awaryjne. Na masywnych, okrągłych drzwiach zawieszono wiadomość. Do naukowców. Jeśli wykorzystacie zapasy, niezwłocznie po powrocie do miasta zawiadomcie kwatermistrza. To znaczy, że jest tu inne miasto. Drogowskaz przy szlaku wskazuje w dwie strony. Londyn tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery mile, dom dwadzieścia siedem mil. Odkryte miejsce, stalowy most. Weźmiemy zasoby, dzięki czemu udało nam się znaleźć jeden rdzeń parowy. Stalowy most. Szlak prowadzi przez imponujący stalowy most, który wznosi się nad ogromnym jarem. O dziwo na moście nie ma śniegu. Słuchajcie, to może być ciekawe miejsce do zbadania, także wyruszmy w to miejsce, wyślimy tam naszych zwiadowców. Wróćmy sobie z powrotem do miasta, odpauzujmy grę. Zobaczymy, jak tam po nocy będzie z przyrostem żywności, czy wystarczy nam jej tak naprawdę na kolejne dni, tego nie wiemy. Myślę, że możemy dobudować sobie jeszcze jeden dom, który się nam tutaj zmieści. Ech, arena walk. Arena walk mamy zbudowaną. Zdrowie. Przydałaby się nam na pewno jedna, jeszcze jedna lecznica, ponieważ e, obecna sytuacja często wskazuje na to, że nie mamy gdzie leczyć naszych chorych. Zbudujemy sobie tutaj koło areny walk tą lecznicę. Czy coś jeszcze chciałem zbudować? Kuchnia jedna nam na razie wystarczy. I tak wyrabia ponad normę. Mm, zasoby. Młot węglowy mamy, tartak mamy, barak zbieraczy. No można by było jeszcze jeden barak zbieraczy dostawić, ale to może przy innej okazji. Technologia. Wiecie co? Słuchajcie, ja bym postawił sobie jeszcze jeden warsztat. Dobrze, także postawiliśmy sobie tutaj drugi warsztat, dzięki czemu będziemy szybciej wykonywać badania wszelkiego rodzaju. Udało nam się postawić lecznicę, wrzucimy sobie pięciu inżynierów do lecznicy. Włączymy grzejnik, bo jest zbyt zimno w tamtym miejscu. Okej. Nasz młot węglowy ruszył. Bardzo, bardzo dobrze. Na zwolnieniu trzy osoby. Hmm. Chyba jakaś uroczystość pogrzebowa, co? Lub coś w tym stylu. Tutaj nie mają nadal czego zbierać. E, młot węglowy jeszcze nic nie wyprodukował, czyli to nam pokazuje tak naprawdę efektywność. Wrzućmy tutaj tych inżynierów, których jeszcze mamy. Wykorzystajmy, słuchajcie, do maksimum możliwość badania.
Za sześć godzin nasi zwiadowcy powinni dotrzeć w, w miejsce, które wyznaczyliśmy do kolejnego zwiadu. Z żywnością stoimy całkiem nieźle i słuchajcie, jutro, jeśli się nie mylę, rano wzrośnie nam temperatura o dziesięć stopni. Także wyjdziemy, wyjdziemy troszkę na prostą. Jak tylko zbadamy deskę kreślarską, ruszymy z badaniem. Ok, udało nam się zbadać właśnie deskę kreślarską, o której mówiłem. I co my tu mamy? Mam do zbadania na przykład barak. Eee, Ok, to jest lepszy namiot. Czy można ulepszać namioty? Dajcie znać w komentarzach, jeżeli wiecie coś na ten temat. Modernizacja lecznic. Dzięki lepszym narzędziom i metodom pracy ludzie zatrudnieni w lecznicy będą leczyć chorych o dziesięć procent szybciej. To by było bardzo dobre. Mamy również cieplarnię. Da się tu hodować kilka rodzajów wytrzymałych roślin, wytwarzając trzydzieści jednostek surownej żywności dziennie. O, to jest super. I w ostatnim odcinku też o tym wspominałem. To by było bardzo, bardzo dobre. Co my tu jeszcze mamy? Wydobywanie węgla, czyli prawdopodobnie kopalnia węgla, tak. Na razie zainwestowaliśmy w młot węglowy, także sobie odpuścimy. Mm, retorta. Czym jest retorta? Wykorzystuje wysoką temperaturę, by zmienić siedemdziesiąt jednostek drewna w, sto, w dwieście dziesięć jednostek węgla. Spoko opcja, ale na razie myślę, że nam wystarczy to, co nam będzie produkować młot węglowy. Maszyna drążąca. Hmm. Wwierca się w ścianę naszego krateru, odkopując drzewa, które kiedyś, zanim pochłonął jej lód, tworzyły las. To by było dobre, ale na razie nasze tartaki sobie radzą. Także póki mamy lasy, póki mamy możliwość sobie z tym dajmy spokój. Modernizacja tartaków jest to coś, co na pewno by nam trochę polepszyło sytuację, bo to drewno jest powolnie wydobywane. Ok, tu możemy zbadać sobie więcej zwiadowców. Na razie mi to jest niepotrzebne. I tutaj mamy większą moc generatora lub zwiększenie zasięgu generatora. Ja bym sobie, słuchajcie, na, na pierwszy rzut zwiększył zasięg generatora. Po prostu będzie nam okalać większą ilość terenu. Także słuchajcie, to jest bardzo dobra opcja i przy niej zostaniemy. Ktoś tu jest na zwolnieniu? Tak, dwie osoby na zwolnieniu. Ojejku. Odpauzujmy grę, przyspieszmy ją troszeczkę i zobaczmy, jak tam będzie szło. Zbierają węgiel bardzo, bardzo dobrze, bo węgla mamy coraz mniej, słuchajcie. Myślę, że wypadałoby również zbudować gdzieś tutaj niedaleko e, właśnie tych zbieraczy skład zapasów. I sobie zbudujemy tutaj składzik zapasów, który będzie przeznaczony, przeznaczony do, kolekt- do zbierania właśnie węgla. I póki co na razie to tyle, co możemy zrobić. Bada nam się pięknie tutaj szybciutko, bo mamy teraz dwa warsztaty. Ok, zwiadowcy osiągnęli punkt docelowy, zaraz, zaraz się tym zajmiemy. Dokończę tylko. Mamy dwa warsztaty, więc bardzo szybko nam badania przechodzą. Automaton.
Na mosiężnej tablicy przyczepionej do mostu widnieje napis zbudowany przez mieszkańców Winterhome w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku. Na moście pracuje automaton, który całkowicie odgarnia śnieg. Spadaj. Zatrzymaliśmy się na skraju głębokiego, szerokiego jaru, podziwiając spinający jego brzegi stalowy most. Jeszcze większe wrażenie zrobił na nas wielki automaton odśnieżający nawierzchnię. Moglibyśmy wysłać maszynę do naszego miasta lub rozebrać ją, by pozyskać zasoby. Odkryte miejsce, stacja meteorologiczna, duży konwój. Wyślemy automaton do miasta. Na pewno się nam przyda. I mamy dalej stację meteorologiczną. Wysoki budynek z dziwnymi urządzeniami na dachu. To prawdopodobnie stacja meteorologiczna założona przez naukowców z Winterhome. I tam wyślemy naszych zwiadowców i wracamy sobie do miasta. Porzucony most. Znalezienie mostu do Winterhome świadczy o tym, że jesteśmy na dobrej drodze. Ale rodzi to pytanie, dlaczego most jest porzucony? Dlaczego automatonem nie zajmował się inżynier? Na pewno da się to logicznie wyjaśnić, ale ludzie zaczynają się niepokoić. Dowiemy się w Winterhome. Okej, automaton dotrze do nas za niecałe dwa dni. Eee, nasi zwiadowcy za trzynaście godzin dotrą do Winterhome, znaczy do tego z obozu meteorologicznego. Dzień pracy dobiegł końca. Udało nam się opracować technologię zwiększenia zasięgu generatora. Zaraz się tym zajmiemy. I teraz bym w surowcach sobie, nie w surowcach, w, w żywności, w żywności wybrałbym badanie cieplarni jako następnego obiektu. I tutaj nam już poszedł jeden rdzeń parowy, niestety, ale to jest bardzo ważny, bardzo ważny, bardzo ważna sprawa. Nasz generator osiągnął drugi poziom zasięgu strefy cieplnej. Zobaczmy sobie, jak to będzie wyglądać na naszym podglądzie. Chłodno. Ok, w tych miejscach jest chłodno, a jak włączymy to, coś się zmieni? Tak, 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 bardzo się zmieni. Także nie będziemy ryzykować, niech to będzie włączone. W kuchni jest chłodno, to może włączmy im ogrzewanie, będzie mniej ludzi chorować wtedy. Tu są poodpalane. Słuchajcie, fajnie by było, fajnie by było znaleźć, znaczy fajnie by było znaleźć, fajnie by było e, odpalić drugi poziom tych generatorów małych. Fajnie by było zbadać drugi poziom tych generatorów, ale na razie zobaczymy, jak to będzie wyglądało w momencie, kiedy będziemy mieć odwilż, która nastąpi jutro rano. Ok, moi drodzy, słuchajcie, z żelazem nie stoimy zbyt dobrze, także zbudujemy sobie hutę, która będzie nam wydobywać żelazo i myślę, że wypadałoby dobudować jeszcze jeden tartak. Jeszcze jeden tartak, który nam tutaj da możliwość pozyskiwania większej ilości drewna, ponieważ ten tartak, który zbudowaliśmy w tym miejscu, już praktycznie wykorzystał w całości zapasy, które tam były. Zbudujemy sobie ten tartak w tym miejscu i dobudujemy do niego drogę.
I zbudujemy ją w ten sposób. Z tego co pamiętam, automatona można będzie obsadzić w jednym z budynków produkcyjnych e, i będzie sobie, znaczy zwolnimy w ten sposób ludzi, którzy pracują w tamtym miejscu i będziemy mieć więcej ludzi dostępnych e, do prac innych, których automaton nie może objąć. Sprawdźmy, co znaleźli zwiadowcy. Stacja meteorologiczna. Na miejscu nikogo nie ma, ale wszystko wydaje się działać. Mogliśmy spróbować dowiedzieć się, na czym pracowali naukowcy z Winterhome. Poszukiwanie może przynieść węgiel oraz rdzenie parowe. No to zbadajmy to. Ponura prognoza. Znaleźliśmy notatki naukowców. Sądzą, że zlodowacenie będzie postępować. Co gorsza, ich zapiski nagle się urywają. Ostatni pochodzi sprzed kilku miesięcy. Z spiżarni nie została ani jedna puszka mielonki, a na stole nie ma nawet okruszka chleba. Najwyraźniej wynieśli się stąd na dobre. Z dachu stacji meteorologicznej widać Winterhome. Odkryte miejsce Winterhome, kopalnia węgla. Weźmy zasoby. Okej, mamy kopalnię węgla i mamy Winterhome. Przejdźmy do Winterhome. Zobaczmy, co tam będzie na nas czekało. Automaton jest tutaj już w drodze do naszego miasta. Super. Wracamy do miasta. Eee, słuchajcie, nie widzę tych hałd węglowych, które się tutaj mają tworzyć. A one się tworzą z tyłu. Okej. Jakieś wydarzenie, słuchajcie. Opuszczona stacja meteorologiczna. Ludzie nie przestają rozprawiać o raporcie ze stacji meteorologicznej. Niepokoi ich to, że tak ważna placówka okazała się opuszczona. Niektórzy zaczynają się zastanawiać, czy ewakuacja z Londynu była dobrym pomysłem. Kilkoro mieszkańców narzeka w głos. Wiedziałem, że nie trzeba było tu uciekać. W Londynie były chociaż prawdziwe domy, a nie namioty i drewniane budy. Wkrótce wszystkiego się dowiemy. Nadzieja nam niestety siadła. Zobaczymy, co będzie w Winterhome. Odpalmy czas. Zobaczmy, jak tam z węglem będzie nam szło. Ok, mamy kolejne badanie dostępne do wyboru. I może byśmy spróbowali tym razem wybrać barak. Barak na pewno. Albo nie. Wybierzmy, słuchajcie, modernizację lecznic jednak. To na pewno nam się przyda z tego względu, że bardzo dużo naszych pacjentów cały czas jest hospitalizowanych. Zawsze mamy jakiegoś chorego, który czeka na swoje miejsce, także to na pewno by nam pomogło. Spróbujmy za to zbudować szybko barak zbieraczy koło naszego, naszej hałdy węgla. I zróbmy to jak najszybciej, bo ten węgiel naprawdę strasznie wolno gromadzimy. Jak tylko zbadamy e, lecznicę, to sobie zrobimy, słuchajcie, mm, badanie. Słuchajcie, jak tylko skończymy badanie modernizacji lecznic, zbadamy sobie baraki, tak abyśmy mogli przetrwać nadchodzące mrozy. Co prawda temperatura ma spaść tylko o dziesięć stopni, ale wydaje mi się, że już niedługo, niedługo dojdzie do drastycznych spadków temperatur.
Księga praw. Nie wybraliśmy prawa kolejnego, ale mam podpisane uroczystości, uroczystości pogrzebowe, także teraz sobie wybierzemy e, radykalną terapię.
New law! A new law has passed.
Ciekaw jestem, jak w przyszłości będzie to rzutować na nasz, naszą sytuację. Ok, mam czterysta pięćdziesiąt jednostek węgla. Ciekawy jestem, czy uda nam się przetrwać tą, zim-, tą noc bez problemów. Nasi skauci zaraz dotrą do Winterhome, jeżeli dobrze pamiętam. Ok, zwiadowcy dotarli do Winterhome. Wspięliśmy się na skraj miasta. Staliśmy w osłupieniu, spoglądając na krajobraz zniszczenia. To miasto umarłych. Większość budynków została obrócona w ruinę, a generator eksplodował. Zbadajmy to. Ulice zrujnowanego miasta pokrywają ciała zmarłych. W kronice miejskiej przeczytaliśmy o kurczących się zapasach żywności i o rozpaczy mieszkańców. Zaczęły się bójki i zamieszki. Wśród szalejącej anarchii rozpoczęła się walka o topniejące zasoby, a potem przyszedł głód. W ostatnim wpisie przeczytaliśmy: Boże, wybacz nam, żywimy się ciałami zmarłych. Nadzieja umarła. Odkryte miejsce Śnieżny Klif, obóz Amerykanów. Jesteśmy zdani na siebie. Niestety, dwa rdzenie parowe to niewiele w porównaniu z tym, jak nadzieja nam zaraz spadnie. Okej. Śnieżny Klif, czy to jest obóz Amerykan? Okej, ktoś tam jest, także wyruszmy tam. Może ktoś coś będzie więcej wiedział na temat em, miejsca, w którym przebywają ci ludzie, którzy przetrwali z Winterhome, albo być może znajdziemy jakichś innych ocalałych. Ruszajcie. Jesteśmy sami. Ta wiadomość zatrzęsła całym miastem. Sądziliśmy, że w okolicy istnieje wiele osad, pracują ekipy budowlane, a ludzie wiodą zwyczajne życie w ogrzewanych przez generatory domach. Ale jesteśmy sami. Zmniejsza się nadzieja i to będzie chyba koniec. Upadek Winterhome. Wszyscy nie żyją? Jak tu przetrwamy bez żadnej pomocy? Musimy wracać do Londynu. Na tej, na tej zamarzniętej pustyni nie ma dla nas żadnej nadziei. Na ulicach zbierają się ludzie wstrząśnięci wieściami o losie Winterhome. Niektórzy chcą rzucić wszystko i uciekać do Londynu. Miasto zaczyna ogarniać panika. Muszę im zapewnić jakiś cel.
Wybierz dla nas drogę. Ludzie są wstrząśnięci, ogarnie ich lęk i zwątpienie. Straciliśmy nadzieję na to, że zdołamy przetrwać. Rozpacz może ich wkrótce popchnąć do nierozważnych czynów. Musimy zjednoczyć ludzi, przedstawiając im swoją wizję przyszłości. Zdecyduj, co nada cel ich życiu i przywróci nadzieję. Inaczej miasto pogrąży się w chaosie, które pochłonął Winterhome. Okej, czyli w tej chwili musimy wybrać pomiędzy wiarą i siłą duchową, a ładem społecznym i dyscypliną. Powiem wam szczerze, że chyba ład społeczny i dyscyplina brzmi dla mnie lepiej. Trochę pachnie takim socjalizmem, ale, ale mimo wszystko twarde rządy mogą prowadzić do wyjścia z tej sytuacji, a wiara nie zawsze czyni cuda. Słuchajcie, nie mam save'a przed tym, co się teraz wydarzyło, ale chętnie bym zagrał jeszcze raz, jeśli uda nam się przetrwać oczywiście do końca tej serii, jeśli zaraz nie padniemy, właśnie idąc ścieżką wiary i siły duchowej. Także wybierzemy sobie ład społeczny i dyscyplinę. I tutaj mamy pierwszy punkt, straż sąsiedzką. Nowy obiekt strażnica. Strażnicy zwiększają nadzieję ludzi mieszkających w pobliżu. Trzeba będzie zbudować dwie strażnice. Podpisujemy to i zobaczymy, co nam z tego przyjdzie. Porządek, strażnica. Jedną strażnicę sobie cykniemy w tym miejscu, drugą strażnicę sobie cykniemy w tym miejscu, a trzecią strażnicę sobie cykniemy może w tym miejscu. I to na razie musi wystarczyć. Coś się wydarzyło. Nieprzekonani chcą odejść. Kapitanie, przekonałeś większość ludzi, ale nadziei wciąż brak. Niektórzy wciąż są tak przerażeni, że za piętnaście dni chcą uciec do Londynu. Przyszli, by namawiać cię do zmiany zdania. Porządek ma nas uratować? Bzdury. Niby jak? Zagłosujemy, kogo zjeść najpierw, gdy skończy się żywność? Krzyczą. Jeśli nie spróbujemy się dostać do Londynu, skończymy jak Winterhome. Spokojnie, nie zginiemy. Czyli piętnaście dni mamy na to, aby poprawić naszą sytuację. Okej. Londyńczycy. Mieszkańcy są podzieleni. Część z nich tak bardzo się boi, że zamierza za piętnaście dni opuścić miasto i udać się do Londynu. Będą próbowali przekonywać innych, odwołując się do ich niezadowolenia. Strach może pchnąć ludzi do rozpaczliwych czynów. Dbaj o spokój, budź w mieszkańcach nadzieję i uważaj na ich niezadowolenie, by, bez, by bezpiecznie przeprowadzić miasto przez potencjalny kryzys społeczny. Tak też zrobimy. Okej. Mamy tutaj teraz tendencję rosnącą. Wielu ludzi chce opuścić nasze miasto, także tak jak mówiłem, zmienimy, zmodernizujemy lecznicę, zbudujemy baraki, ludzie zobaczą, że będą mieć lepsze schronienia. Myślę, że to pomoże. I słuchajcie, w tym miejscu chciałbym skończyć ten odcinek. Boję się dalej działać. Proszę was o radę. Co dalej zrobić, aby wyprowadzić to miasto z spazmu, w którym się znalazło?
Słuchajcie, mam nadzieję, że materiał wam przypadł do gustu. Słyszymy się w kolejnym odcinku Frostpunka. Tymczasem trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.